Cześć, witamy serdecznie. Powiedz halo.
H H H
Halo. E, witamy serdecznie na nauczaniu zdalnym. Dzisiaj mamy zdalne nauczanie i Kaspi tu się będzie uczyć, bo e, jest taka sprawa, że e, nauczycieli w Kacpra w szkole, można powiedzieć, choroba wykosiła.
H
I dzisiaj będziemy przede wszystkim trochę pisać. Mamy takie trzy zadania. Pierwsze z nich będzie <clears throat> pierwsze z nich będzie pisanie dziewiątki różnymi kolorami. Tutaj musi dopasować sobie, która część z tych trzech puzli pasuje. I jeszcze rzecz takiego typu, że musi słuchać, jakie to jest słowo i dopasować odpowiednią literę i przykleić. Czyli Kacper musi posłuchać, jaki jest początek danego słowa z tych tutaj właśnie rzeczy. I musi to dopasować, tak? Tak czy nie? Tak, tak. Tylko że będziemy robić to po niemiecku, wiadomo. Jeszcze pozostałe zadania. Dasz mi te kartki? Daj mi. Daj, przynieś. Dasz mi te kartki? Przynieś kartki. Przynieś mamie. Połóż to. Przynieś. Przynieś tamto. Podaj mi. To wszystko daj. Daj jeszcze tamte, daj. Kiedyś było tak, że Kaspi nie umiał zrozumieć, że trzeba coś dać,
Ja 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 ja
ale dzisiaj widzicie, to się zmieniło.
ja
E, I zobaczcie.
ja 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 ja
Poczekaj, Kaspi, poczekaj. Tu mamy taki, takie rzeczy do wycięcia, świeczki w różnych kolorach. A na tej kartce musicie je przykleić w odpowiednim ciągu. Kolejne rzeczy do pisania to jest oczywiście literka B. Zabieramy się za robotę, tak? Tak? Halo? Dobra, tu wycinamy. I najpierw musisz Schneiden und kleben. Czyli powycinamy sobie, tak? To tnij. A później przykleisz, dobrze? Tak? Tak? Tak. Zaczynaj, tnij. Schneiden. No. Już to wszystkie wyciąć. Ładnie. Nie, ała nie wolno robić. Tu. Schneiden. Tnij. Po linii, po linii. E, tak, my już po zadaniach, e, zadania wykonane. No i co mogę Wam powiedzieć? Powiem Wam tak. E, początkowe zadania nie było problemu. Kacper ma mm, w tym momencie problem z koncentracją. E, dlatego e, jedziemy do centrum socjalpediatrycznego. E, no i przede wszystkim też wiadomo, ma problemy ze snem.
Dlatego daję mu melatoninę, ale żeby były pro-, problemy z koncentracją roz-, rozwiązane, trzeba zastosować y, leczenie farmakologiczne. No i do czego zmierzam? Mm, przy tym zadaniu nie miał problemu znaleźć tutaj tej części. Widzicie, dobrze zaznaczył. Także to była ta część tutaj. E, nie miał z tym problemu. E, kolejna rzecz, która, z którą nie miał problemu, było właśnie zakreślanie liter w odpowiednim kierunku, jak strzałki idą. Z tym nie miał problemu. E, z tym zadaniem też nie miał problemów, bo powycinał, poprzyklejał, wszystko zrobił dobrze. Ja mu mówiłam dane słowo, a potem on starał się powtarzać, szukał tej danej litery. Z dziewiątką też nie miał problemu. E, co mogę jeszcze powiedzieć? Tu w tym zadaniu, jak widzicie, był problem, ponieważ dali za dużo czerwonych świeczek, jeszcze dali jakąś pomarańczową, to było wszystko ok. I przede wszystkim to był błąd w tym zadaniu. No i to Kacpra zdekoncentrowało. Oczywiście zrobiłam adnotację i notatkę do nauczycielki, że w tym zadaniu jest po prostu błąd. I po prostu mam wrażenie, że oni biorą jakieś zadanie, nie sprawdzając dokładnie, czy to w ogóle wychodzi. Em, takie mam wrażenie, no ale no nie będę się kłócić ze szkołą. W każdym razie powiedziałam Kacperkowi, że tam jest błąd i trochę się sfrustrował, trochę był zły na siebie, widziałam to, bo bardzo mu na tym zależało, żeby to zrobić. Tyle wycinania w ciągu dnia, co on teraz miał, to to jest trochę dużo. No i co mogę powiedzieć właśnie, jeśli chodzi o jego koncentrację, on koncentruje się na zadaniach, które go tak naprawdę interesują. Te, co go nie interesują i żadnego jakiegoś tam um, po prostu w związku z nimi nie czuje jakiegoś takiego emocjonalnego, e, to on ma takie zadania po prostu w nosie, nie chce mu się wycinać i e, no i niestety to tak wygląda, nie? Praktyka czyni mistrza. Z początku te pierwsze zadanie powycinał, było wszystko ok.
A później to już wiadomo, drugi raz już nie chciał, czuł się, że było mu tego za dużo, tych zadań i po prostu o te zadanie, o to jedno zadanie jeszcze było z błędem, o to jedno zadanie po prostu bym je skróciła. Pomogłam mu to wycinać, żeby on nie był sfrustrowany, bo ileż jest tak sytuacji, w których my jako dzieci też potrzebowaliśmy od naszych rodziców pomocy i byliśmy na tyle zmęczeni, że nie byliśmy w stanie przykładowo czegoś tam zrobić i nam rodzice jakoby pomagali. To nie jest tak, że za nas odrabiali zadania, tak? Tylko po prostu pomagali nam w pewnych czynnościach, żeby było nam łatwiej, żeby to szybciej skończyć, żeby tu mieć też czas dla siebie. Niestety autysta ma mniej, em, mniej pola koncentracji, tego mniej czasu się potrafi skoncentrować akurat w przypadku Kacpra, bo nie, nie będę tu generalizować. Po prostu w przypadku Kacpra, Kacper się nie umie skoncentrować w tym momencie i po prostu e, nie będę go katować. Powiedziałam, wszystko fajnie zrobił, pochwaliłam go, jest ok, nagroda, tak, pracował dzielnie. Więc ja nie będę e, tutaj wymagać od niego czegoś, czego on fizycznie nie potrafi w tym momencie zrobić. Także tak by to było. Takie te dzisiejsze zadania. Także jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!